O co myślisz?
Ciekawe, wiesz co, w którym łóżku będziemy spać? To mnie ciekawi. Gdzie?
Kurde, to ty źle śpisz, co nie? Oh shit. Dzisiaj będziesz dobrze spała.
<laughs> Chcę teraz wskoczyć do tego basenu. Idziesz też? Chodź do basenu. Ale musisz ze mną. Ja miałam dzisiaj za dużo emocji. Musiałam, po pierwsze, Kamil rozerwał mi sukienkę. Musiałam się rozebrać przy wszystkich na środku. Miałam 4 zadania i było przeparowanie. Myślę, że mi się to należy, więc zapraszam.
A moje buty to co?
No ściągaj.
Samemu się nie zabierają.
No to... <laughs>
Nie, żartuję.
Ściągaj.
Oh shit.
Dawaj.
A co, ona idzie do wody? Czy ona weszła do... Nie.
Weszła do wody. Ale krejzolka.
Wiktoria z Sebastianem?
Tak, ale no.
No i super.
Trzymaj się.
I co, fajny pomysł?
Jaki?
No, z basenem.
Basenem?
No.
No, tak przeskoczył.
No.
Dreams in the night. That's how you feel when you fly. That's the wind beneath your wings. After all this time, baby, I must confess that I want you for life. Gonna give you the best. So just don't go too far unless you know your heart. I'll be there for you when you feel blue.
No, pocałunek był delikatny. Pierwszy także tam raczej zgrabny. Ale można z tym pracować i można na tym budować.
To był taki przyzwoity pocałunek.
Oh yeah.
Tak jest okej, no.
<laughs> Serio?
Zdjąć ci?
Żartujesz sobie.
Wiesz, o co chodzi?
Ogólnie mega crazy. Ja mam w ogóle jakieś rumieńce na twarzy. Nie wiem, co się ze mną dzieje.
No ja to zrobię. Mam w głowie tylko Wiki kryjówkę, ale spokojnie, bez stresu. Masz coś pod spodem dzisiaj?
Nie, nie wiem.
No dobra.
Ja raczej gdzieś tam tych chłopaków trzymam na dystans, więc trochę nie wiem o co chodzi.
Ciepła jest, ciepła.
Co? Co?
No.
Jak pierwszy raz.
No jestem cała mokra. Popływane.
O. Wiktora z Sebą.
Co ty gadasz?
Zobacz na Wiktorię i Sebę. Już w basenie. Już cię całują.
Ale jaja, nie?
Oh shit, ale oni tak już raz zrobili.
O kurde!
Paula, Paula. Już się liżą.
Całują.
Kto?
Czemu oni w basenie siedzą?
Kto to jest? Seba z Wiktorią.
Jeszcze całują.
Przecież tam kamery idą cały czas.
Udaję sobie sprawę, że to przegięcie jest. Dostanie w ryj ode mnie, już teraz nie żartuję. Ja mu kurwa tu płaczę, a on chuje do basenu się całuje.
No to nie płacz, to nie płacz.
W ryj raz.
Czym ty się w ogóle martwisz? Daj spokój. Robi co chce.
Ale ja się nie przejmuję nim, ani nimi. Tylko teraz tą całą sytuacją, ale dobra, chuj.
No ale muszę teraz trochę poczekać. <laughs> Czekaj, ja wezmę cię tak. Będę cię nosił. Aż do pokoju, aż do prysznicu.
Jakby tego nie będę komentować, bo każdy robi to, co chce i tyle.
Co się cieszysz?
Co takiego słodka?
Słodka?
No. Cały czas.
Jestem słodka cały czas? Tak?
No.
No patrz. Jak to naturalnie przychodzi.
Tam trochę. No tam trochę tylko, tam wiesz, nie przesadźmy.
Patrz, jak to naturalnie przychodzi w ogóle, nie?
Co?
Jak to naturalnie przychodzi. Dziwna sprawa, no nie?
Ja pierdolę. Opanujmy się ze sobą.
Jestem spokojna.
No, ja też. Nie, spokojnie, wszystko z klasą. Znaczy...
No, z klasą.
No, zależy od ciebie. Coraz więcej tych pocałunek i mam nadzieję, że jeszcze dużo więcej z tego będą. Głodna?
Nie, a ty trochę tak, co?
Nie, nie. Znaczy tak. Ale...
Ale... Nie, możesz iść tam, bo oni chyba jedzą.
Nie mówię o jedzeniu. No, jestem podekscytowany pod naszą wspólną noc, ale będę jeszcze grzeczny. Będę jeszcze grzeczny. Spróbuję przynajmniej.